Tak. <laughs> Jeżdżą na rowerach i nawet jutro będą o osiemnastej na placu lotników. E, zebranie, zebrani i jedź, mamy mikołajkową masę krytyczną. Po prostu ubieramy się tak jak ja. Taki strój można wszędzie zdobyć w bardzo niskiej cenie. I e, zabieram z sobą worki słodyczy. Zbieramy słodycze dla domu dziecka numer dwa w Szczecinie oraz możemy też rozdawać przechodniom, którzy będą na nas się patrzeć i będą nam zazdrościć, że jeździmy na rowerach.
E, wszyscy mają się przebrać za strój Mikołaja?
No oczywiście. Im więcej, tym lepiej. E, można nawet zaopatrzyć się w gadżety rekla-, e, takie, takie świąteczne. Tam ma, na masie w dwa tysiące ósmym roku były nawet Mikołaje z choinkami, z różnymi ozdobami. Można bombki sobie zainstalować, jeśli chcecie.
To taka tradycyjna masa mikolajkowa.
To jest taka tradycyjna, już bardzo długo to, to, yy, trwa. My zawsze z niecierpliwością czekamy na, tą, na ten ostatni piątek przed, przed świętami, żeby właśnie na takiej masie się pojawić w takich super strojach mikołajowych.
A co trzeba mieć pod strojem, żeby nie zmarznąć na rowerze?
E, trzeba mieć rękawiczki, grubą kurtkę, która jeszcze tak uwydatnia tą e, mikołajową słabość do, do dużego brzuszka.
Tuszę.
E, no i dobre buty, można mieć, nie wiem, jakieś ochraniacze takie, bo teraz jest zim, znaczy śnieg pada. Jeśli ktoś ma słabe buty, można się zaopatrzyć na przykład w takie ochraniacze przed mokrym śniegiem.
A czy opony zimowe obowiązują?
Nie, znaczy ja nie mam opon zimowych, bo mam troszeczkę takie miejskie opony, może się nie nadają.
Czyli można na każdym rowerze przyjechać.
O, Mikołaj na rowerze!
Tak, jutro, jutro o osiemnastej zapraszam na plac lotników.
Pierwsza fanka!
<laughs>
Fantastycznie! Jeszcze jedno ujęcie. No.
No dobra, muszę się
Zapraszamy panią na masę w takim razie.
Słucham?
Zapraszamy na masę krytyczną na rowerze jutro.
O osiemnastej na placu lotników.
Jutro osiemnasta.
Tak, będziemy w takich strojach, będzie nas sto. Przynajmniej. <laughs> osiemnasta.
osiemnasta? To zaraz wnuka pod pachę i, i, i ten.
Koniecznie, na rowerze koniecznie. Będziemy jeździć.
O.